Zapraszam wszystkich, jak zwykle przepysznie, na obłędne ciasteczka maślane. Oto składniki. sto gramów cukru pudru, cała kostka masła, czyli dwieście gramów, szczypta soli, dwa żółtka i dwieście osiemdziesiąt gramów mąki. Te wszystkie składniki musimy połączyć i zagnieść. Do miski dodajemy cukier puder, odmierzony dokładnie sto gramów. Teraz odmierzamy mąkę dwieście osiemdziesiąt gramów. Dodajemy dwieście osiemdziesiąt gramów mąki, dwa żółtka, szczyptę soli i całą kostkę masła schłodzonego w lodówce, czyli dwieście gramów. Całość zagniatamy. Ciasto przekładamy na stolnicę wysypaną mąką. Trzeba wyrabiać krótko i szybko, dlatego że masło powinno być szybko wyrabiane. Rozwałkowujemy placki tak na grubość pół centymetra. Przedświąteczną, w związku z tym takie akcesoria do ozdabiania ciasteczek. Oto jest cała frajda, zabawa z dziećmi. Zachęcam serdecznie, naprawdę zrobicie Państwo dzieciom wielką przyjemność. A bardzo efektownie te ciasteczka wyglądają.
Poczynamy serię świąteczną upieczenia ciasteczek maślanych, a później będziemy piec pierniczki. Piekły się w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni około dwunastu do piętnastu minut, to w zależności od y, piekarnika. Po prostu czekamy na moment, kiedy się zrumienią. Są przepyszne, bez proszku do pieczenia, bez sody. No rewelacja. Zapraszam.